Cześć!
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd ze sklepu H&M.
Dziewczyny, zaczęły się wyprzedaże, pewnie każda z Was czekała na ten moment, ponieważ możemy kupić dużo fajnych ubrań w niskiej cenie.
Udało nam się kupić naszym zdaniem kilka fajnych rzeczy. Mówię udało się, ponieważ te ubrania bardzo szybko się wyprzedawały, tak naprawdę znikały nam z koszyka, więc jeśli jesteście ciekawe, co udało nam się zamówić i jak te ubrania wyglądają na naszych sylwetkach, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania.
Oczywiście jak zwykle linki do ubrań, które dzisiaj będziemy mierzyły oraz nasze wymiary znajdziecie w opisie pod filmem. Zacznę od moim zdaniem bardzo fajnej sukienki. Dziewczyny, gdy ją założyłam, to od razu wiedziałam, że zostanie ona ze mną. Mamy tu ładny przód, podobają mi się tu te ramionczka w formie falbanek, ale jeszcze ładniejszy mamy tu tył, zobaczcie. Super, że ten materiał jest w takim miejscu, że chowa nam się pod nim biustonosz, natomiast reszta pleców jest ładnie wyeksponowana. Duży plus również za długość podszewki, ponieważ kończy się ona w miejscu tego zszycia. A czasami dziewczyny w sukienkach bywa tak, że ta podszewka jednak kończy się te 2-3 cm nad tym zszyciem i nie wygląda to zbyt ładnie. Pewnie wiecie, o co mi chodzi. Jeśli chodzi o dół, to również mi się on podoba. Mamy tu taką falbankę z dwoma rozcięciami. Uważam, że bardzo ładnie to wygląda. Tak dziewczyny, prezentuje się na mnie sukienka w rozmiarze M. Jeśli chodzi o skład, to co prawda wykonana jest ona z poliestru, ale podoba mi się na tyle, że i tak zostanie ona ze mną, tym bardziej, że cena jak najbardziej mnie satysfakcjonuje, ponieważ zapłaciłam za nią 34,99, a w regularnej cenie kosztowała ona 129,99.
Dziewczyny, ja również zamówiłam sukienkę. Zacznę tu od rozmiaru. Mam na sobie sukienkę w rozmiarze L i taki też rozmiar noszę na co dzień, ale myślę, że w tym przypadku wystarczający byłby rozmiar M, ponieważ ta sukienka jest bardzo szeroka. Ja w tej chwili założyłam do niej pasek, ale zaraz Wam pokażę, jak wygląda ona bez paska. Zobaczcie, jest naprawdę szeroka. Możecie ją nosić właśnie tak puszczoną luźno, albo tak jak ja przed chwilą z paskiem, w zależności od tego, czy lubicie sobie podkreślić talię, czy wręcz przeciwnie. Podobają mi się również tu rękawy, bo są takie szerokie i zarówno przy rękawach, jak i u dołu sukienki mamy taki delikatny, ażurowy wzór. Zobaczcie, tak wygląda on z bliska. Natomiast na dole zarówno z jednej strony, jak i z drugiej mamy takie rozcięcia. Ma ona również świetny skład, ponieważ wykonana jest w 52% z lnu i 48% z bawełny, także uważam, że świetnie.
W pierwszej cenie kosztowała ona 149,99, a ja zapłaciłam za nią 63,99.
Dziewczyny, teraz sukienka w kolorze szarym. Jest to t-shirtowa sukienka, która wykonana jest w 54% z bawełny, 40% z poliestru, a reszta to elastan. Jej góra, jak widzicie, jest ładnie dopasowana do sylwetki, natomiast dół jest delikatnie rozszerzany. Zobaczcie, tak prezentuje się ona z bliska. Bez wątpienia uwagę przyciąga tu to marszczenie z przodu, które według mnie dodaje fajnego wyglądu całości. Na mnie, dziewczyny, widzicie sukienkę w rozmiarze M i tak się ona prezentuje z każdej strony. W pierwszej cenie kosztowała ona 104,99, a ja zapłaciłam za nią 67,99.
Również mam propozycję sukienki w kolorze szarym. Dzięki elastycznemu, prążkowanemu materiałowi sukienka ładnie dopasowuje się do ciała, podkreśla figurę. Zobaczcie ten materiał z bliska. Mamy tu ładnie wyeksponowany dekolt. Tak wygląda sukienka z tyłu. Na mnie widzicie rozmiar L i taki też rozmiar noszę na co dzień. Jeśli chodzi o skład, to co prawda wykonana jest z poliestru i elastanu, czyli mamy tu sztuczny materiał, ale wizualnie naprawdę prezentuje się super. Podoba mi się również jej cena, ponieważ zapłaciłam za nią 23,99, a w regularnej cenie kosztowała 79,99.
Teraz sukienka w kolorze czarnym. Jest to sukienka o długości mini. Zobaczcie, tak się prezentuje jej długość przy wzroście 1,69 m. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze M. Taki też rozmiar noszę na co dzień i sukienka jest na mnie dobra. Jest to propozycja dla dziewczyn, które lubią sukienki z dekoltem typu hiszpanka. Taki dekolt ładnie eksponuje nam ramiona. Duży plus, bo w tym przypadku, dziewczyny, ten dekolt trzyma się stabilnie, nie podnosi nam się on do góry. Natomiast jeśli chodzi o tą partię, to mamy tu ładnie podkreśloną talię. Zobaczcie, tak sukienka prezentuje się z bliska. Dla mnie jedynym mankamentem jest, dziewczyny, w tym przypadku brak podszewki, ponieważ sukienka wykonana jest z cienkiego materiału i niestety prześwituje. Nie wiem, na ile widać to na kamerze, ale na pewno jeśli wyjdziecie, dziewczyny, na słońce, to będzie Wam widać całą bieliznę. A szkoda, bo sukienka jest naprawdę fajna, ma również fajny skład, ponieważ wykonana jest w 80% z wiskozy i w 20% z poliamidu. W regularnej cenie kosztuje ona 89,99, a ja zapłaciłam za nią 47,99.
Teraz sukienka w kolorze czerwonym w angielski haft. Co prawda tą sukienkę chciała dla siebie zamówić Iwona, ale niestety rozmiar M był już wyprzedany, więc postanowiłam, że ja ją zamówię i dla Was przymierzę, ponieważ ta sukienka wydała mi się bardzo ciekawa. Myślę, że jest to świetna propozycja na wakacje. Zarówno przód, jak i tył mamy tu mocno wyeksponowany. Zobaczcie, tak wygląda ona z tyłu.
Także jak widzicie, koniecznie jest tu dobór odpowiedniej bielizny. Jest to sukienka o luźnym kroju. Ma ona również fajną długość, ponieważ zobaczcie, przy wzroście 164 cm sięga mi przed kolano. Nie prześwituje, ponieważ po całości posiada tu podszewkę, również w kolorze czerwonym. Na mnie, dziewczyny, widzicie sukienkę w rozmiarze L i tak się ona prezentuje. Ma ona również świetny skład, ponieważ wykonana jest w 100% z bawełny. W pierwszej cenie kosztowała ona 139,99, a ja zapłaciłam za nią 79,99.
Teraz wzorzysta sukienka w kolorystyce zielono-kremowej we wzór w palmę. Zobaczcie, tak się ona prezentuje z bliska. Mamy tu okrągły dekolt zapinany na guzik oraz bufiaste rękawy zakończone gumką. Według mnie te rękawy wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Sukienka odcinana jest w pasie, natomiast jak widzicie, jej dół jest rozkloszowany. Tak się prezentuje jej długość przy moim wzroście. Wykonana jest w 100% z bawełny. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar M i tak się ona na mnie prezentuje. Rozmiar jest trafiony. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to w regularnej cenie kosztowała ona 147,99, natomiast ja zapłaciłam za nią 74,99.
Kolejna sukienka wykonana jest w 100% z wiskozy, zapinana jest po całości na guziki, guziki są w odcieniu tkaniny. Jeśli chodzi o tę sukienkę, to podoba mi się jej kolorystyka, natomiast nie do końca podoba mi się, jak wygląda ona na mojej sylwetce, ponieważ zobaczcie, mamy tu odcięcie pod biustem. Ja zdecydowanie wolałabym, żeby to odcięcie było w pasie, wtedy ładnie zaznaczona byłaby tu talia. Na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze M i tak się ona prezentuje. Tak wygląda jej długość przy wzroście 164 cm. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to w pierwszej cenie kosztowała ona 99,99, a ja zapłaciłam za nią 39,99.
Zamówiłam również jedną spódnicę. Zacznę od rozmiaru, ponieważ na stronie była podana informacja, że rozmiarówka jest zawyżona. Ja, dziewczyny, na co dzień noszę rozmiar M, a spódnicę mam w rozmiarze S i zobaczcie, jest ona na mnie dobra, tak się prezentuje z każdej strony. Nie mamy tu żadnego zapięcia, spódnica jest na gumce, natomiast dół jest mocno rozkloszowany. Tak się, dziewczyny, prezentuje ten materiał z bliska. Mamy tu fajny skład, ponieważ wykonana jest w 70% z wiskozy i w 30% z lnu. Jeśli natomiast chodzi o cenę, to w regularnej cenie kosztowała ona 147,99, a ja zapłaciłam za nią 84,99. Do spódnicy założyłam top wykonany z dzianiny w ażurowy wzór. Zobaczcie, tak się on prezentuje z bliska.
Jest on o krótszym kroju, także świetnie sprawdzi się zarówno do spódnic, jak i spodni z wysokim stanem. Zobaczcie dziewczyny, ten top posiada rękawy w postaci falbanek. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie dziewczyny widzicie top w rozmiarze M i tak się on prezentuje z każdej strony. Natomiast jeśli chodzi o skład, to wykonany jest w 60% z bawełny i w 40% z akrylu. W regularnej cenie kosztował on 79,99, a ja zapłaciłam za niego 34,99. Teraz wzorzyste szorty na gumce w bardzo ładnej kolorystyce. Posiadają one kieszenie. Mają one dziewczyny bardzo fajną długość i szerokość nogawki. Tak się prezentują na mnie w rozmiarze M. Mamy tu również rewelacyjny skład, ponieważ wykonane są w 55% z wiskozy i w 45% z lnu, także wymarzony skład na upalne dni. W regularnej cenie kosztowały one 54,99, a ja zapłaciłam za nie 42,99.
Na koniec zestawienie spodnie i koszula. Zacznę od spodni. Są to moim zdaniem bardzo fajne spodnie wykonane w 97% z bawełny, a reszta to elastan. Spójrzcie dziewczyny, ładnie dopasowane są w talii. Ponadto posiadają szlufki umożliwiające założenie paska. Podoba mi się również tu nogawka. Zobaczcie, tak wyglądają spodnie w rozmiarze 40. Pokażę Wam również ten materiał z bliska. Na pewno te spodnie zostają w mojej szafie, ponieważ bardzo mi się one podobają, a ponadto są w kolorze, który będzie świetnie pasował do wielu rzeczy z mojej szafy. Jeśli chodzi o cenę, to w regularnej cenie kosztowały one 147,99, a ja kupiłam je za 74,99. Do spodni dobrałam koszulę w paski z wiązaniem przy dekolcie. Zapinana jest na guziki, posiada ona ładny, bufiasty rękaw. Ma również fajną długość, zobaczcie, tak prezentuje się ona w całości. Na mnie widzicie koszulę w rozmiarze L. Wykonana jest w 100% z bawełny. W regularnej cenie kosztowała 127,99, a ja zapłaciłam za nią 47,99.
To już wszystkie nasze propozycje, jeśli chodzi o H&M. Na pewno nie jest to ostatni odcinek na naszym kanale, jeśli chodzi o przegląd wyprzedaży, ponieważ tak naprawdę wyprzedaże dopiero ruszyły. Jeśli dzisiejszy odcinek dziewczyny Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to zachęcamy Was do subskrybowania, żeby być z nami na bieżąco i nie przegapić żadnego odcinka. A dzisiaj już się z Wami żegnamy. Dziękujemy Wam bardzo, że byłyście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa!